Radość pielgrzyma. Szuka on światła dla umocnienia wiary. Przebłaganie niesie w sercu, wdzięczność za łaski. Drogi szuka, która umocni myśli, zapala serce. Drogi, na której stopy odrywają się od ziemi z przedziwnym pragnieniem biegu ku świętości. Aż ciało zapomina o bolesnych trudach i biec chce jak łania do źródła. Są dni wędrówki, gdy nogi poranione bolą, a zdyszane serce nie nadąża w trasie za poczuciem wolności od codziennych trosk. I choć karmi pielgrzym swe ciało, pątnikiem jest ciągle głodnym, ale nie ziemskiej strawy. Na drodze pielgrzyma wędruje szczęśliwy anioł. Odgarnia zwiędłe liście dawnych i ostatnich grzechów. Anioł towarzyszy mu, śpiewa pieśni, daje moc ciała. Aniołowie wszystkich pielgrzymów tworzą święty taniec wspólnej radości. Pielgrzymka to akt adoracji Jezusa w drodze. Każdego dnia, każdej chwili, w nieprzespanej nocy. Drogowskazem Najświętszy Sakrament prowadzący wędrowców ku świątyni, gdzie Maryja przygotowuje stół obfitych łask dla znużonych, lecz szczęśliwych pielgrzymów.